Hej kochani, to ja Ami. Ostatnio moja mama zrobiła się strasznie czepialska. Wciąż mnie pyta, gdzie idę, z kim się spotykam, a ja po prostu potrzebuję chwilę prywatności. Zresztą sami zobaczcie.
Amelka, gdzie ty znowu wychodzisz?
Umówiłam się z Julką.
Ostatnio codziennie do niej chodzisz i czemu masz taki wypchany plecak?
Oj mamuś, idę się uczyć do Julki. Pa! Mamy są super, ale no właśnie. Jak wasze mamy, podobnie jak moja, trochę za bardzo się o was martwią, to zostawcie łapkę w górę.
O, Amelka zostawiła telefon. O, Julka. Cześć, Julcia. Wiesz co, Amelka zostawiła telefon, ale już do ciebie idzie. A, nie byłyście dzisiaj umówione? No dobrze, to, to ja przekażę. To, to do widzenia. Czyżby Amelka mnie okłamała? Ale skoro nie ma jej u Julki, to gdzie ona właściwie jest? To do niej niepodobne. Czekałam na ciebie. Czy ty możesz mi powiedzieć, gdzie ty właściwie byłaś?
Yy, u Julki, mówiłam ci.
Ej, Julka dzisiaj dzwoniła i wiesz, co jej powiedziała? Że wcale nie byłyście dzisiaj umówione.
Pewnie zapomniała, przecież każdemu się zdarza, a wiesz, że teraz to codziennie do niej chodzę. A tak w ogóle to teraz idę coś zjeść, bo muszę się pouczyć.
No głodna, głodna, ale porządek mogłaś jakiś zrobić, co nie? Amelka, portfel ci wypadł. No straszny bałaganiarz z ciebie. Zaraz zgubisz wszystkie pieniądze.
A tak a propos pieniędzy, czy byłaby szansa, żebym dostała wcześniej kieszonkowe, bo potrzebuję szybko pięćdziesiąt złotych?
Mm, ale jak to? Na Dzień Dziecka od babci dostałaś pieniądze, na co wszystko wydałaś?
Bo ja em, tylko się nie gniewaj, pożyczyłam jej Julce, bo chciała kupić swojej mamie super prezent, bo ma niedługo urodziny.
A, no to ładnie z twojej strony, ładnie powiem.
Yy, to dostanę te pięćdziesiąt złotych?
Dostaniesz, dostaniesz, tylko nic nie mów Piotrkowi. Cieszę się, że sprawa się wyjaśniła. Myślałam, że Amelka mnie oszukuje, ale okazało się, że wszystko to jedno wielkie nieporozumienie.
Dzień dobry.
Dzień dobry, jak ja cię dawno nie widziałam. Co u ciebie słychać?
Wszystko dobrze, tylko czy może pani ode mnie pozdrowić Ami?
Pozdrowić! Przecież jak zwykle będziecie się uczyć dzisiaj razem.
Hmm, nie widziałam się z Amelką od dwóch tygodni. W ogóle nie ma dla mnie czasu.
Ale jak to? Codziennie do ciebie wychodzi. Pożyczyła ci przecież też pieniądze na prezent na urodziny mamy.
Mi? Moja mama ma urodziny w listopadzie. Coś się pani pomyliło.
Może coś pokręciłam. Ja muszę już wracać do domu, nie mam czasu, chyba gazu nie zakręciłam. Cześć, cześć Julcia, cześć.
Do widzenia, proszę pozdrowić Ami.
A jednak mnie okłamała. To w takim razie gdzie włóczy się godzinami i na co wydaje pieniądze? A jak wplątała się w coś złego?
Ami ostatnio w ogóle nie ma dla mnie czasu. Czuję, że coś przede mną ukrywa.
Co się stało?
Nie uwierzysz! Amelka nas okłamała. Wcale nie chodzi codziennie do Julki. I wydaje strasznie dużo pieniędzy.
Mamo, czemu tak krzyczysz?
I widzisz, jeszcze się pyta, gdzie ty codziennie znikasz? Tylko nie kłam mi tu!
Uczę się z Julką.
I znowu to samo. Otóż widziałam się z Julką i podobno w ogóle nie masz dla niej czasu.
Mam swoje sprawy.
O nie! Albo mówisz, co się dzieje, albo masz szlaban na cały miesiąc.
No wiesz, bo ja po prostu spotykam się z takim jednym chłopakiem. Ale nie chciałam ci nic mówić, bo sama wiesz, jaka jesteś.
Jaka?
Zaraz byś chciała wszystko wiedzieć.
Ja? No co ty? A tak w ogóle to ile on ma lat? Chodzi z tobą do klasy? Kto to w ogóle jest? Nie jesteś jeszcze za młoda?
No właśnie.
Nie powiem, ulżyło mi. Wyobrażałam sobie, że wplątała się w coś złego.
Przed moją mamą nic nie da się ukryć. Przykro mi, że okłamałam ją w sprawie Julki. Z żadnym chłopakiem też się nie spotykam, ale nie chcę jeszcze mówić mamie prawdy.
Słuchaj, Aniu, myślę, że miałaś trochę racji. Ami dziwnie się zachowuje.
No co, ty wszystko już wyjaśnione.
Pamiętasz te słuchawki, które jej ostatnio kupiliśmy? Ona już ich nie ma.
Jak to nie ma?
Powiedziała mi, że chyba ktoś jej ukradł.
Co? To trzeba koniecznie zgłosić na policję.
Nie, nie, ona coś kręciła. Zaczęła mówić, że może jednak je pożyczyła. A jak ją przycisnąłem, to zaczęła mówić, że je sprzedała i prosiła, żebym ci nic nie mówił.
Co? W co ona się znowu wplątała? Przed chwilą wyszła. Muszę się koniecznie dowiedzieć, dokąd poszła.
Wiem, że Ania się martwi. Musiałem jej powiedzieć o moim odkryciu, bo Amelka nigdy się tak nie zachowywała.
Może zdążę. Może jeszcze ją znajdę.
Ja po prostu muszę dowiedzieć się, o co chodzi. Może to ten nowy chłopak ją w coś wplątał. Widzę, widzę ją. Ami! Nie wsiadaj do tego autobusu! Ami! Ami! Gdzie ona sama pojechała? W ogóle mi się to nie podoba. Muszę wezwać posiłki i raz na zawsze wyjaśnić tą sytuację. Julka, z Amelką dzieje się coś złego. Jesteś jej najlepszą przyjaciółką. Pomóż mi odkryć prawdę i sprawdzić, w jakie kłopoty się wpakowała.
Oczywiście, zaraz u pani będę.
Okej, to do zobaczenia.
Też się martwię o Amelkę. Mam nadzieję, że nie zrobiła nic głupiego. Już jestem.
Super, dzięki. Właś, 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 właś.
Jaki jest plan?
Ami jak zwykle nie ma, więc poszukamy w jej pokoju wskazówek.
To trochę nie fair. Nie można tak grzebać w czyichś rzeczach.
To prawda, ale ja się martwię. Ciągle znika, wydaje swoje pieniądze, sprzedaje swoje rzeczy. A jak wpada w jakieś kłopoty?
Racja, koniecznie trzeba jej pomóc.
Nie czułam się z tym dobrze, że grzebię w rzeczach Ami i wciągam w to Julkę, ale nie miałam innego wyjścia. To już wymknęło się spod kontroli, a ja muszę chronić moją córeczkę.
O, zostawiła swojego tableta. Zna pani hasło?
Ech, nie znam, ale sprawdzimy różne kombinacje i na pewno się uda. Daj mi, daj mi, daj mi, daj mi. Uff.
I jak, i jak? Udało się?
Jeszcze próbuję. Jest! Jest, weszłam, weszłam! Sprawdzę jej wiadomości.
Może coś znajdziemy.
Dobra, weszłam. Czekaj, czekaj, czekaj. Już sprawdzam. Wiadomość od pana Tatka? On wygląda na pięćdziesiąt lat. Bo dzisiaj o piętnastej?
A jeśli jej grożą?
Bo błyskawica nie lubi czekać? W co ona się wplątała? Ona na pewno ma jakieś kłopoty.
Czego ten błyskawica od niej chce?
Teraz jestem już naprawdę przerażona. Czuję, że Ami grozi niebezpieczeństwo. Pewnie ten typ zmusza ją, żeby mu oddawała wszystkie pieniądze. Powinnam natychmiast zgłosić to na policję.
No jesteś wreszcie! Czekałyśmy na ciebie.
O, Julka, nie wiedziałam, że na mnie czekasz. Coś się stało?
Martwimy się o ciebie.
Wiem, że spotkałaś się dzisiaj z błyskawicą. Zrobił ci coś?
Nie, no co ty, mamo, to nie tak.
Tylko nie kłam znowu.
To trochę skomplikowane. Mamo, co robisz?
Dzisiaj się wszystkiego dowiem. Czy to kask? Jeździłeś z tym błyskawicą na motorach? Ja już kompletnie nic nie rozumiem. Niech mi to w końcu ktoś wyjaśni. Ja się martwię. Mów, po co ci ten kask?
To nie kask, tylko toczek. Codziennie chodzę do stajni na lekcje.
A kim jest błyskawica?
Błyskawica to imię mojego konia. I widzę, że grzebałyście w moim tablecie i jednej rzeczy nie zauważyłyście.
Ty naprawdę jeździłaś na koniach. Piękny, a dlaczego nic nie powiedziałaś?
Bo ty boisz się koni, a ja je po prostu kocham. Postanowiłam, że jak pokażę ci, jak dobrze mi idzie, to zgodzisz się na moje lekcje.
Czyli pieniędzy potrzebowałaś na lekcję.
Tak, bardzo was przepraszam, po prostu strasznie marzyłam o jazdach i nie wiedziałam, jak wam to powiedzieć. Wybaczycie mi?
Jasne, że wybaczymy, ale jutro zabierasz nas do stajni, pokażesz nam, jak ci idzie.
No pewnie. Ukrywanie prawdy było głupie i żałuję, że od początku nie byłam szczera z mamą. Cieszę się, że mogłam pokazać jej moją pasję. Jeśli wy też macie jakąś pasję, to zostawcie łapkę w górę. Czekam!
I kochani, wbijajcie na Instagram Ami opowiada, bo już w weekend będzie live dla was.
Ja też tam będę!
Buziaki, pa!
Ja!
<laughs>